Cześć! W ostatnim filmie tłumaczyłem, dlaczego kierownica po skręcie sama się prostuje. Niestety nie wszyscy zrozumieli, dlaczego tak się dzieje, o czym dawaliście mi znać w komentarzach. Jednak po zbanowaniu tych osób wszyscy już z powrotem zaczęli rozumieć, dlaczego ta kierownica sama wraca. Żartuję, nie zbanowałem żadnej z tych osób. Jeszcze. Dzisiaj za to będzie taki w miarę lekki temat, bo porozmawiamy sobie o transmiterach FM. Pokażę Wam ciekawy gadżet, który może przydać się w samochodzie. Jeśli lubicie słuchać muzyki lub często rozmawiacie przez telefon, to oglądajcie dalej. Jeśli posiadacie starszy samochód z radiem, to pewnie możecie odtwarzać w nim kasety czy płyty CD z muzyką, ale możliwe, że nie będzie miał on złącza USB, dzięki któremu w łatwy sposób moglibyście podpiąć pendrive'a z własną muzyką. Jakie są wyjścia z tej sytuacji? No, możecie sobie kupić nowy samochód już od razu z takim radiem, no ale będzie to najdroższa opcja. Możecie też wymienić samo radio na jakieś nowsze, właśnie z takim gniazdem USB. Możecie też dokupić adapter kasetowy, który wkładacie do waszej stacji i podpinacie kabelkiem z waszym telefonem. Przyznacie, że brzmi to trochę irracjonalnie, ale to rzeczywiście działa. Albo możecie sprawić sobie takie urządzonko, czyli transmiter FM, ten akurat od Xblitza. I tak, od razu mówię, że dostałem go do przetestowania. Pokażę wam teraz, jak się je instaluje. Już! Nie no dobra, jeszcze nie, jeszcze trzeba zapłon włączyć. Samochodowy transmiter FM, najkrócej mówiąc, przesyła dźwięk z jakiegoś nośnika danych, np. telefonu, na głośniki samochodu. Po prostu wkładacie go do gniazda zapalniczki, bo stamtąd to urządzenie jest zasilane. Następnie ustawiacie jakąś wybraną przez was częstotliwość na radiu, jakąś pustą, gdzie nie ma żadnej stacji, i taką samą ustawiacie na waszym transmiterze FM. Następnie łączycie bezprzewodowo ten transmiter z waszym telefonem przez Bluetooth. Na szczęście po takim połączeniu się telefonu z tym transmiterem nie musicie robić tego ponownie po wyłączeniu i włączeniu zapłonu. Włączacie wybraną muzykę na telefonie i gotowe! Wybrany utwór zacznie się odtwarzać przez wasz system nagłośnienia w samochodzie, a wszystko to działa w oparciu o transmisję fal radiowych. Tym pokrętłem możecie regulować sobie głośność odtwarzania oraz przełączać utwory. Zasięg działania takich transmiterów wynosi zazwyczaj 5-10 metrów, więc tak naprawdę telefon możecie schować w bagażniku.
I to jest pierwsza opcja na odtwarzanie muzyki. Druga jest taka, że waszą bazą muzyki nie jest pamięć telefonu, tylko pamięć karty microSD, którą tutaj wkładacie. Trzecia opcja to bezpośrednie podpięcie pendrive'a do tego transmitera, tutaj z prawej strony. Czwarta opcja to podłączenie waszego radia przewodem do wejścia AUX. Sprawdźmy, jak to działa. Jakość odtwarzania będzie w głównej mierze zależna od waszego systemu nagłośnienia w samochodzie oraz jakości odtwarzanych przez was utworów. Według mnie jest dobrze. Zresztą sami ocencie.
Maximum volume.
Yeah, and when I pull up to the scene, I wonder what the hell is the cost. And yeah, I never seen nothing like this before.
Ale to nie wszystko, bo często tego typu urządzenia przy okazji będą miały funkcję zestawu głośno mówiącego. Jak to dokładniej działa? Po sparowaniu naszego smartfona z urządzeniem za pomocą Bluetootha, gdy ktoś do nas zadzwoni, wystarczy, że odbierzemy połączenie wciskając ten tutaj guzior. Takie urządzenia posiadają już wbudowany mikrofon, to do niego nasz głos trafia, a my słyszymy naszego rozmówcę w głośnikach samochodu. Warto zaznaczyć, że w przypadku tego urządzenia po dwukrotnym wciśnięciu guzika łączymy się z ostatnim numerem telefonu, który próbował się do nas dodzwonić albo z którym ostatnio rozmawialiśmy. Ale podstawowe pytanie, jaka jest jakość prowadzonych rozmów? Bo pierwsza rzecz to to, jak dobrze słyszy nas nasz rozmówca, a druga jest taka, jak my słyszymy naszego rozmówcę z głośników samochodu.
5, 0, 4, 9, 2, 9.
No, możesz czytać.
W porównaniu do silników benzynowych produkowanych wówczas przez renomowane fabryki samochodów, pierwszy polski samochodowy silnik był silnikiem, który w niczym nie ustępował w jakości silnikom tych fabryk, a nawet przewyższał je pod wieloma względami.
To teraz ja czytam. Lata 60. nie upłynęły wyłącznie na beztroskiej konsumpcji. Mieszkańcy
Los Angeles, najbardziej zmotywowanego w USA powiatu, narzekali na trujący smog, w innych dużych miastach
sytuacja nie była lepsza. Wytwórcy aut nie śpieszyli się jednak z pomocą,
tłumacząc, że zmiana sposobu spalania paliwa w silniku nie jest możliwa.
Co my tu jeszcze mamy? Obecne są tu dwa porty umożliwiające ładowanie lub zasilenie naszych urządzeń, w tym jeden port szybkiego ładowania Quick Charge 3.0. I co ciekawe, są to tak zwane podwójne wejścia, czyli obojętnie jak wepniemy wtyczkę, czy tak, czy tak. Koniec z trzema próbami podłączenia USB. Możecie tutaj podłączyć na przykład swoją nawigację samochodową, wideorejestrator czy telefon. Jeśli chodzi o wady tego urządzenia, to nie znalazłem jakichś takich znaczących. Mogę tylko powiedzieć, że w przypadku niektórych utworów muzycznych, które tutaj odtwarzałem, to z głośników pojawiały się takie harki, strzelanie. Tylko właśnie nie wiem, czy to z wina moich głośników w samochodzie, czy jakości tej transmisji radiowej pomiędzy telefonem, transmiterem a radiem. Nie jest to jednak jakoś specjalnie przeszkadzające, bo to tylko przy niektórych utworach tak się pojawia i przy wysokich głośnościach. Podsumowując, transmitery FM, zwłaszcza gdy posiadają jakieś dodatkowe funkcje, To ciekawy i użyteczny gadżet do samochodu, zwłaszcza gdy, tak jak wspomniałem na początku, lubicie słuchać muzyki podczas jazdy i często rozmawiacie przez telefon. Jeśli chcielibyście mieć takie coś w swoim samochodzie i interesowałby Was zakup konkretnie tego modelu transmitera FM, to zajrzyjcie do opisu pod tym filmem. Napiszcie w komentarzu, czy może posiadacie już jakiś transmiter FM lub zestaw głośnomówiący i jak Wam się one sprawują. Nie zapomnijcie też ocenić tego filmu oraz zasubskrybować kanału, jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Trzymajcie się i cześć!